Plon niesiemy plon, urodzajny plon, żeby chleba było więcej, żeby radość, żeby szczęście weszło w każdy dom. Plon niesiemy plon, żeby chleba było więcej, żeby radość, żeby szczęście weszło w każdy dom. Plon niesiemy plon, przynosimy plon w nasz ojczysty dom. Przypatrzcie się starzy młodzi, bo wianeczek nasz przychodzi od lipnickich pól, od lipnickich pól. Przypatrzcie się starzy młodzi, bo wianeczek nasz przychodzi od lipnickich pól, od lipnickich pól.
W samym środku widnokręgu, właśnie tu gdzie stoję, jest moje pole. Jest moje pole, kawałek Polski, kawałek mojej ojczyzny. Pod parasolem nieba zagon ziemi żyznej, jak bochen słonecznego chleba.
Janicek trowę siece, koza mu kosić nie chce, trowa się obira, Janicek siedzi ro, słoneczko wysoko jest, trowa się obira, Janicek siedzi ro, słoneczko wysoko jest, słoneczko na zachodzie, mój miły odprowadź mnie, odprowadź mnie za raz, daj buzi jeszcze raz, potem się rozejdziemy. Odprowadź mnie za raz, daj buzi jeszcze raz, potem się rozejdziemy. A jak się rozchodzili, oboje zapłakali, oba do jednego, fartuszka białego, oczka se wycierali, oba do jednego, fartuszka białego, oczka se wycierali.
A gdy już kłosy w stodole, będzie chleb na naszym stole. Niechaj się święci dzisiaj on, dar waszych rąk, Boży plon. Gdy stół wokoło zasiądziemy, będziemy syci i młodzi, i starzy, bośmy kłosy pozbierali i w gościnny wnieśli dom. Plon, dorodny plon.
Wiersz Józefa Piotrowskiego. Elegia o ziemi lipnickiej. Ziemio, ty moja, ziemio ukochana, pragnę dla ciebie, byś była wybrana. Z nieszczęść wszelakich, pożogi i wojny, a lud twój zgodny, o los twój spokojny. Tak jak Brodziński w swoich wspomnieniach, chciałbym pomarzyć w wielkich dębów cieniach o twej historii i o twej przyszłości, by zaspokoić głód mej ciekawości. Ziemio, ty moja, ziemio ukochana, żyłem jak mrówka, pracując od rana, byś była godna swej dostojności, ponad sześć wieków twojej sędziwości. Od króla Łokietka imię otrzymałaś, wianem królewskim długo pozostałaś. Miecz jego twardy znaczył twoje godło, by wiary ojców nigdy nie zawiodło.
Ziemia kościołów i starych pamiątek, chlubnych tradycji, pełna wokół świątek, przepiękne lasy, gaje, złote łany, lud dla ojczyzny wierny i oddany.
Dzisiaj w naszej wiosce świętujemy dożynki. Będą świeże chleby i pachnące szynki.
Wesele za trzy, cztery niedziele. Hej, a wesele się końcu, końcu skłoni się. Hej, a dziewczyno, będziesz moją jedyną. Hej, a niewiele będzie we wsi wesele. Hej, a wesele za trzy, cztery niedziele.
Zasiałeś, zasiałeś rolniku wiosną swe zagony, Bóg pobłogosławił, teraz zbierasz plony. Będzie ziarno w spichrzu twoim i ojczyzny. Da ono nam pokarm, bo rok był dość żyzny. Twoja ciężka praca potrzebna dla kraju, jak dla roślin, w polu gęsty deszczyk w maju. Z rolniczego trudu wszyscy korzystają. Człowiek i dobytek, chleb i żywność mają. Docenić należy pracę gospodarza, gdyż aura nie zawsze hojnie go obdarza. Pozdrowić też trzeba, powiedzieć szczęść Boże, by było pełniutko w stajni i oborze, bo rolnik, bo rolnik, jak mówią, to żywi i broni, daje wszystko ojczyźnie ze swoich twardych dłoni.
Pożółkły już pola, cicho szumią gaje, gromada żniwiarzy już do pracy staje. Chyli się łan zboża, kłosami wydzwania. Nie masz ponad Polskę większego kochania. Hejże ty już żniwo, hejże ty na pole. Kocham swoją wioskę i tę czarnorolę. Kocham brzus koronę, wodę kryształową, twarde życie moje i trudy i znoje.
Słoneczko zaszło, czyli zagasło, czyli się skryło hen za borem. Słoneczko zaszło, czyli zagasło, czyli się skryło hen za borem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki Śpiewają pod jaworem. Powiedzcie gwiazdki i ty słoneczko, coście widzieli tam pod borem. Powiedzcie gwiazdki i ty słoneczko, coście widzieli tam pod borem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Marysia pasła, koniki pasła, koniki pasła pod jaworem. Marysia pasła, koniki pasła, koniki pasła pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
Przodków zwyczajem, gospodarzu miły, obrzęd dożynkowy żeśmy ukończyli. Oto bochen chleba, krajcie niedużo, nie mało, aby dla wszystkich stało. Tobie ten wieniec oddajemy i zdrowia, szczęścia w pracy życzymy.
Czas do domu, czas, gospodarzu nasz. Dzwonek z wieży do pacierzy, matka z progu do wieczerzy. Czas wołają Nas, już wołają nas. Dzwonek z wieży do pacierzy, matka z progu do wieczerzy. Już wołają nas, już wołają nas.
Drodzy Państwo, zespół obrzędowy Razem z Lipnicy Murowanej. Poklaszczmy im jeszcze.